Mezoterapia jest nowoczesną metodą leczenia wiotkości skóry. Możemy nią również leczyć rozstępy, służy też do zagęszczenia włosów. Pacjentki bardzo lubią zabiegi, które poprawiają jakość skóry. Do takich zabiegów należy na pewno mezoterapia, zabieg wykonywany dermapenem, również peelingi, również na przykład taka nowoczesna mezoterapia, czyli rewitalizacja skóry kolagenem. W mezoterapii wykorzystujemy podanie śródskórne albo podskórne, w zależności od problemu, małych dawek substancji czynnych. Bardzo często wykorzystujemy tutaj kwas hialuronowy, również podajemy witaminy, mikroelementy. Do zagęszczenia, służy ona do zagęszczenia jakości skóry, również możemy tutaj poprawiać rozstępy, możemy walczyć z łysieniem. Dermapen wykorzystuje metodę małych uszkodzeń mikronakłuć w skórze, które też powoduje to również zagęszczenie skóry, mikrourazy. Tutaj jest mechanizm wykorzystania mikrourazów, które powodują zagęszczenie skóry.